Na dróżka z Turku do Malanowa wygląda.
Zapytaj się, czy pijane jadą.
Jedziecie tak najebane jak my, spytaj się ich.
Zapytaj się, czy pijane jadą jak my.
Cicho, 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 nie? Coś, coś.
A wiesz, że się nikt nie odezwie?
Jak się nazywa się odezwie?
No bo oni mają podłączone.
Nie, jest podłączone.
No jak kurwa nie jest podłączony, no?
No. Mobilki, jak ta z Turku do Malanowa dróżka wygląda?
Grzybie. Nie po kolei powiedziałeś sobie.
Kurwa, słuchaj, daj no ci po...
Ci, zostaw mi to papugę?
No, daj mi papugę.
No.
Papugę.
Dobra, ci małpę chcesz?
Papugę.
A, papu, mam małpę to masz, tam majta.
Tamto jemu, kurwa, węża, boa dusi się.
Ty.
Koczko dana tam ma tego, lemura.
Daj no, słuchaj, słuchaj, zapytaj, ej, za, słuchaj,
Anakonda.
Przestań!
zapytaj się, czy mama zrobiła kanapki.
<laughs> Zapytał się, nie?
Cicho, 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 cicho,
No nie, ja to nie wiem, żebym się zapytał.
Daj no, słuchaj, słuchaj, zapytaj się.
cicho, dobra.
No dawaj, słuchaj, do buzi.
Domowe przedszkole, czy słońce, czy deszcz.
W przedszkole. No, dawaj, dawaj, halo,
Śpiewaj, no.
A, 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 z tej strony ziomal, do małe przedszkole.
halo.
Wszystkie dzieci w kole, ci i
W kole, tak. Zapytaj się, czy mają felgi na sprzedaż.
mam alufelgi do sprzedania. Gaz holenderski, kurde gazie, no.
I Cinquecento.
Cicho się to.
I dziewczyny bez majtów.
Na sprzedaż. Dziewczyny, kurde, są bez bajku.
Kurwa, tak mymlę, że cię w ogóle nie słychać tam w tym, nie?
M musisz...
Daj no, ja to przetłumaczę.
No tak pięknie.
Daj no, słuchaj, daj no.
Maciek to mówi głośno. No, o,
Ja to mówię temu.
Kurwa,
No z
o, o.
elegancko.
daleka mów, kurwa.
No już, patrz.
Tak, mówię, dwadzieścia centymetrów od papu.
dwadzieścia centymetrów, już, tylko muszę szczocha jebnąć.
O, o.
Domowe przedszkole.
<laughs> Poczekaj.
<laughs> Wszystkie dzieci kocha.
No, poczekaj. Poczekaj. Halo, halo, ziomek, mam sprzedaż yy, psa.
I chcę, byśmy zawsze.
A.
No poczekaj, Marcin. Zaczynam muzykę.
No bo.
Mam tak.
Mam psa. Kudłaty nie jest. Ma krótką sierść. Ma cztery nogi. Ogon jest do góry.
Ojciec nieznany.
Wszystkie dzieci kocha.
Ojciec nieznany.
Kocha wszystkie psy, dzieci.
I chcę, byśmy trochę.
Suki!
Ale jak ktoś chce kogoś rymnąć, włącz to.
Dobra, napijmy się piwa.
No jest
Jarek, włącz to.
Co, pijesz piwo?
włączone.
Nie jest włączone,
No
A gdzie masz?
bo mi to nie.
To zobacz,
kurwa, ci zaraz jebnę, no.
O, w
kurwa.
A to co to jest?
dupie jest.
Ślepy jesteś, kurwa?
Co masz w odbycie?
Włącz na dziewiętnastą. A, jest dziewiętnasta.
Ty downie.
Gdzie masz? A, w odbycie chyba.
Dobra.
No tak, no, no już nie widzę.
Halo, halo, dziewczyny, jak tam? Bo Misiek mówił, jak tam na Żenicy droga.
Nie, nie mów.
Wszystkie dzieci kocha.
E. Halo, halo, Słowik mi umiera.
I
Już trzeba...
wszystkie dzieci kocha.
Teraz zostaw, niech trochę oni pogadają.
I chce.
Ten, co prowadzi tira.
No. <laughs>
Bo ja śpię teraz, na razie dobranoc.
I daj papugę.
Wszystkim życzę miłego dnia i dobranoc.
Daj papugę.
Daję papugę jednemu papudze. <laughs>
No.
Papuż.
Słowik do ciebie.
Dobra.
Papużek, papużek.
Powiedz, że wróciłeś z wakacji.
Spoko luz.
Pojedzie do banku.
Dobry podwieczór, koledzy, jak tam zdrówko?
Powiedz, że chujowe dzisiaj.
Ale od buzi mu trzymaj kurwa dwadzieścia centymetrów.
Trzymacie się ostro czy nie? Jak tam kurde ogólnie z Katowic na, na Sosnowie droga wygląda?
O, już Sosnowiec.
To ty
A, przecież jesteśmy na
Od razu.
kurwa, z- z-
brzący.
Spokój.
zaskoczył to ja pierdolę, ej.
No i tak cię nie usłyszą.
No.
No.
Jak nie słyszę, jak słyszę. Chyba że tam oni kręcą coś tam radio.
Musisz przez filtr mówić.
Mobile sprawdzam radio, jak mnie słychać.
Ty radio stracę?
Chłopaki nie włączyli.
Chyba cię mają.
No kurwa włączone jest.
Tak, tak, na
Nachyl się.
Chyba już śpią.
pewno.
No kurwa Maciek.
Marusy kurwa nie szpita.
Dawaj tą kurwę.
Odezwij do niego chodzi.
No poczekaj chwilę.
Pyta się, jak tutaj dróżka w Turku na na, na, na ceku
Nie wiem, że pauzę włączyć.
Ja wiem, kiedy to włączyć.
wygląda.